Wydawnictwo AA przedstawia fragment książki Anatolija Bajukańskiego Nowe cuda świętego Charbela. Żona miała obrzęk płuc. Czyta Artur Bocheński. Francja. Mówi lekarz, laureat Nagrody Akademii Medycznej Paryża A. Charwen. Jako praktykującemu lekarzowi zdarzało mi się w swojej wieloletniej praktyce widywać wiele niezwykłych przypadków, kiedy pacjent wygrzebał się z choroby, z której zwykle jest tylko jedno wyjście – śmierć. Dlatego trudno mnie czymkolwiek zadziwić. My, lekarze, jesteśmy niepoprawnymi sceptykami. Pokładamy zwykle nadzieję w skalpelu i naukowych metodach leczenia. Lecz to, co niedawno zdarzyło się z moją żoną, wywołało we mnie niewypowiedziany szok. Ten wstrząs dotąd nie minął. Któregoś dnia, kiedy akurat nie było mnie w domu, żona doznała obrzęku płuc. Nie trzeba chyba wyjaśniać, co to znaczy. Kobieta, bojąc się, że umiera, ostatkiem sił chwyciła stojącą na nocnej szafce ikonę świętego Charbela, którą przywieźliśmy z Libanu, i oddychając z coraz większym trudem, zaczęła błagać świętego, by pomógł jej przeżyć. Potem zapadła w śpiączkę. Po kilku godzinach nasz krewny, również lekarz, wstąpiwszy przypadkowo do żony, zastał ją ledwo żywą. Położył jej tabletkę pod język, ale zdawał sobie sprawę, że to tylko rutynowa czynność. Jeszcze nikt na świecie nie wyleczył farmakologicznie obrzęku płuc. Natychmiast zadzwonił do mnie z okropną nowiną. Twoja żona umiera. Rzuciłem wszystko i popędziłem do domu, przygotowany na najgorsze. A tu żona wita mnie w progu i uśmiecha się. Żyjesz? Zawołałem oszołomiony. Jack powiedział mi. Jack miał rację. Usiedliśmy obok siebie i ona, ciągle jeszcze przejęta, opowiedziała mi wstrząsającą historię swego uzdrowienia. Zaczęliśmy gorąco wielbić świętego Charbela. Odtąd mój sceptycyzm leży w gruzach. Szczególnie zaskoczyło mnie i moich kolegów to, że po dokładnym badaniu w płucach mojej ukochanej żony nie było najmniejszego śladu obrzęku.